Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję. Patryka. Ale nie wyciągaj, teraz dam Tak, dziękuję. Dziękuję bardzo. Nie dziękuję bardzo. Ej, to wiecie co? Wyrzucajcie, ja będę łapał. Rzucacie? Dziękuję, dziękuję bardzo. Ale jestem samotny. Halo! Jest tu ktoś? Halo! Y, y, tu jestem! Nie, no tutaj to ja jestem! Ty jesteś tam! Tam? Nie! Ja jestem tutaj! Dobrze, uwaga, wychodzę! Trzy, cztery, zawsze chciałem być lekkim podróżnikiem i cyrkowcem. I uciekł z domu. Od mojego taty. ja nie, ja jestem. A ty? A! Świecie? A, I nie spotkałem ani jednego smoka. Może jestem sam i jestem smokiem. Mowiem panel, wiesz, smok to do piciągnięcie. O, ho, ho, Ja bardzo panią przepraszam. Ale to, że jesteś niebieski, nie znaczy, że można się ze mnie śmiać. No, przepraszam, Kiedys. Skoczę z i zamkniemy go za kratki i do to cyrku. No to, ja, no to ja potrafię lamentować. spuszczinka i pat Rusza się A! Ale jest coś co uwielbiam najbardziej na świecie ze wszystkich rzeczy po prostu uwielbiam Tanie! Włosy mi popra. Włosy włosy, dobrze. Oj! Pomału to nie ma! Pyszła, tak? Posłuchaj, nie. ucieknisz, niebieski sm. Aaa! Nie! <trym>. A, nie! <trym izzy Archives> A, nie, czekaj stój! Nie tak głośno, bo go spłożysz. Włosy. włosy mi popra, ale pan... ja Zmiana planu. będziesz płakała jak niewiasta. Cieniutkim głośnikiem będziesz wzywała ratunku, pomocy. A kiedy smok tu przyjdzie, zagwisz głośno dwa razy. Wtedy ja wyskoczę z ukrycia i ci pomogę. Dobrze, ale. ale dwa, razy, dwa razy za dwa razy zagwisz. Pomocy. ratunku, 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 ratunku. Coś nie działa, a może.

Lustra nie gadają! Lustra nie gadają! Ja się! Eee! Ja się! Odwróć się spójrz, kto tam stoi! Ojeku! Przecież to ty tam stoi! Jak ja mogę tam stać, jak ja stoję tu! O, poczekaj, Poczekaj! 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 Podekaj! O jeku! To ja nie ty tam stoi! To kto tam stoi? Chwila, moment. Zaraz coś mi się tu nie zgadza. Muszę was policzyć, Jeden smok, drugi smok. Jeden, dwa, trzy. Co? Muszę cię powąchać? To niemożliwe! inaczej, prawda? Ja. Ktoś jest trochę wyższy, ktoś może być trochę niższy, ktoś ma ciemne włosy lub jasne. Różnimy się kolorem, ale każdy zrozumie. wygląda inaczej. Zrozumie. Tak, różnimy się wzrostem, kolorem włosów, kolorem oczu. Dzieci w Afryce na przykład mają ciemny kolor skóry. Wiecie o tym. A dzieci w Azji na przykład mają skośne oczy, ale tak naprawdę wszystkie dzieci na całym świecie, wszystkie dzieci na całym świecie są takie same ponieważ kochają się bawić i niewiają się śmiać, prawda? I teraz słuchajcie, coś bardzo ważnego. Jeśli kiedykolwiek w swoim życiu spotkacie kogoś, kto wygląda lub wysławia się lub zachowuje się inaczej niż wy, to wcale nie znaczy, że jest gorszy od nas. a już na pewno nie wolno się z kogoś takiego śmiać. Obiecujecie? Pamiętajcie, jeśli ktoś jest inny, to nie znaczy, że jest gorszy od nas. Każdy jest wyjątkowy i jedyny w swoim rodzaju. Pamiętajcie. Do widzenia. Pa pa.